Witam Państwa w komnatach muzealnych Świdwińskiego Zamku, w których znajduje się garść pamiątek o przedwojennym Świdwinie. Pierwszą to jest tablica z gazety Pommersche Zeitung, która była wydawana dla powiatu świdwińskiego. Można było ją kupić w Świdwinie, Białogardzie oraz w Połczynie Zdroju. W pierwszej gablocie mamy przede wszystkim wizerunki zamku. To jest zdjęcie baszty, przed którą stoi pomnik poległym bohaterom miasta. 202 mieszkańców straciło życie w I wojnie światowej. Na pomniku pominięto żydowskie nazwiska, a drugie, na co trzeba zwrócić uwagę, to jest wieczko z pudełka po cygarach. Sklep, w którym zostało te cygara kupione, mieścił się przy ulicy Steintorstrasse 17. Dzisiaj jest to ulica 1 Maja. Dalej mamy przedwojenny kościół pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy, jeszcze z oryginalną wysoką wieżą. Ufundowany on został przez rodzinę von Wedel, zakończono budowę w 1338 roku. Pierwotna konstrukcja była przez lata rozbudowywana o zakrystię czy też kaplicę. 15 marca 1538 roku odbyło się pierwsze niemieckojęzyczne luterańskie nabożeństwo. Kościół był wielokrotnie niszczony przez pożary, jednak został on odbudowany w 1881 roku i w takim stanie został już do II wojny światowej, kiedy to został prawie całkowicie zniszczony przez Armię Radziecką. Oryginalna beczka po piwie z browaru Achilles, który był największym z kilku, jakie się mieściły w Świdwinie. Między innymi był to też Müller. Beczka ma 13 litrów i nosi numer 258. Mamy też niewielką kolekcję butelek z tych browarów, co może być dla niektórych zadziwiające. Są to butelki po wodzie mineralnej, ale kiedy produkowało się piwo, produkowano również wodę mineralną. Mamy także butelki z naszej jedynej świdwińskiej apteki, która się nazywa Unter den Löwen, czyli pod lwem. Według ówczesnego prawa na każde 5000 mieszkańców przypadała jedna apteka, a Świdwin w roku 1925 miał 8447 mieszkańców. W następnej gablotce mamy Świdwin z lotu ptaka. Dwa zdjęcia szczególnie zasługują na uwagę. Jest to koloryzowane zdjęcie z kosza widokowego z wieży Bismarcka. Jest ono bardzo unikatowe, ponieważ dzisiaj nie ma na nią wstępu. A drugie to Świdwin także, jak mówiłam, już z lotu ptaka, ale wykonane przez wojska, ponieważ kiedyś fotografowano po prostu stare miasta w celach wojskowych. W Parku Miejskim mieści się wieża Bismarcka. Została ona wybudowana w 1911 roku. Kamień węgielny podłożono dokładnie 1 kwietnia. Jest to data bardzo taka znacząca, bo to była 96. rocznica urodzin Otto von Bismarcka. Mamy tutaj również zdjęcia naszych mieszkańców wykonanych przez ówczesnych mistrzów fotografii. Zdjęcie jeziora Bukowiec sprzed 1939 roku. Miejsce rekreacji i wypoczynku dla wielu świdwinian. Dzisiaj jest tam też kąpielisko miejskie z restauracją. Plany budynku znad jeziora Bukowiec wykonane przez Alberta Altenburga w lutym 1939 roku. Albert Altenburg był wybitnym świdwińskim architektem, zaprojektował wiele budynków. Do dnia dzisiejszego przetrwał przepiękny pałacyk z lat 20. XX wieku w Parku Miejskim, który dzięki prywatnemu właścicielowi wrócił do dawnej świetności, ale niestety nie jest on udostępniany zwiedzającym. Plany budynku gospodarczego dla pana Glena, który był właścicielem gospodarstwa ogrodniczego, wykonany został przez Fritza Redefelda w lutym 1928 roku. Jak wynika z planów, budynek miał mieć dwa piętra, a usytuowany był na rogu Kirchhofstrasse i Nimmerstrasse, czyli dzisiejszej Cmentarnej i Armii Krajowej. W Świdwinie mieliśmy przepiękną kasę miejską, zostały nam po niej tylko książeczki oszczędnościowe z dawnych czasów, a wyżej mamy Stary Testament z 1912 roku. Dowiadujemy się z niego, że w Świdwinie był krawiec Wilhelm König oraz powroźnik Robert Frug. Testament spisywała wdowa pani Emilia Graunke z domu Urban z Karsiboru. Ubezpieczenie z 1925 roku budynków gospodarczych na 10 600 marek. Jeżeli ktoś byłby ciekawy, czy jeszcze by wypłacili, to firma, w której było to ubezpieczenie, nadal istnieje. Jest to najstarsza firma ubezpieczeniowa w Niemczech. A na samym dole to jest spis Niemców pochodzących z centralnej Polski, którzy pracowali na wsi Przybysław. W Świdwinie mieliśmy też fabryki wieszaków. W gablotce możemy również zobaczyć łyżkę z naszego dawnego ratusza z herbem, przycisk do papieru z bramą kamienną oraz torebkę z jednego ze świdwińskich sklepów. Kiedyś do takich torebek pakowano cukier, kawę, mąkę, ale także słodycze. Na ulicy Drawskiej w Świdwinie stoi stara, zrujnowana już dzisiaj rzeźnia miejska, a my mamy jej plany z 1904 roku. Jak wynika z planu sytuacyjnego, oddalona jest ona od ulicy. Z przodu kiedyś znajdował się ogród daliowy, który miał te wszystkie zapachy niwelować. W pobliżu płynie rzeka Galbena, naprzeciwko mamy park miejski, a w pobliżu był szpital. W Świdwinie mieliśmy też bardzo znanego lekarza, Rudolf Virchow, on się u nas urodził, wychował, twórca teorii patologii komórkowej, która choć błędna, walnie przyczyniła się do rozwoju współczesnej patologii. Sformułował pojęcie białaczki, amyloidozy. Na pamiątkę tej wybitnej postaci jeden z kraterów na Księżycu nosi jego imię, a także berliński szpital.